Pamiętacie, jak w recenzji Doom Eternala powiedziałem, że Shadow Warrior miał lepiej zaprojektowane posługiwanie się bronią białą?
No, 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 no. Well, yes.
Jeśli tak, to nie powinno was dziwić to, że Shadow Warrior 3 był jedną z najbardziej oczekiwanych przeze mnie gier w tym roku. Więc tym bardziej jestem wdzięczny firmie Cosmocover, że dała mi możliwość zrecenzowania tego tytułu. Strasznie dużo gier teraz wyszło. Oj, bardzo dużo. Przez co niektóre premiery łatwo było przeoczyć i Shadow Warrior 3 jest tego świetnym przykładem. Chociaż nowa łangtastyczna gra od rodzimego Flying Wild Hog w ostatnich tygodniach regularnie otrzymywała kolejne zwiastuny, to chyba nie zwróciły one uwagę graczy w należyty sposób, ponieważ jest o nich zaskakująco cicho i to nawet pomimo obecności we wciąż niedostępnym dla Polski abonamencie PlayStation Now. A tymczasem na papierze Shadow Warrior 3 zapowiadał się na pozycję obowiązkową dla wszystkich fanów strzelanek doomopodobnych, czy też jak dziś zwykło się mawiać, boomer shooterów. Z tego powodu początkowo nie rozumiałem, jak można tym tytułem się nie interesować, ale może to też dlatego, iż był on na szczycie listy moich tegorocznych życzeń. Jednym z powodów dla tego stanu rzeczy jest fakt, iż chociaż mamy do czynienia z trzecią odsłoną odświeżonego cyklu, w dużym stopniu stanowi ona kontynuację rebootu z 2013 roku niż jej późniejszego sequela. Dlatego ogólna estetyka ponownie nawiązuje do szeroko pojętego orientalizmu, powracają znane z oryginału postacie, a głównym celem jest ubicie smoka, będącego właściwie jedynym łącznikiem pomiędzy drugą a trzecią częścią. Jednak w interpretacji Flying Wild Hog fabuła nigdy nie odgrywała istotnej roli i nie inaczej jest teraz, choć jest kilka momentów, po których fani dziewięcioletniej już produkcji powinni się uśmiechnąć. A to właśnie poczucie humoru zawsze było ważniejsze od próby opowiedzenia ambitnej historii, dzięki czemu Lo Wang w jakimś stopniu stał się charyzmatyczną postacią i to bez względu na to, przez kogo jest odgrywany, ponieważ po raz trzeci wymieniono aktora głosowego. Jednak tym razem ta zmiana nie jest aż tak odczuwalna, ponieważ Mike Moh ma zbliżoną barwę głosu do Jasona Librechta
Shit. I was hoping for a more cliched setting.
Oh, the tech is outstanding. I mean, check out these forearms. That's right. The Wang is back and better than ever. Deal with it.
i bardziej już można zauważyć, jak zmienił się nasz bohater, ponieważ do tej pory swoje bezkompromisowe żarty rzucał raz na jakiś czas, a teraz usta mu się praktycznie nie zamykają i nawet pozwala sobie na dowcipy z popkultury.
Another one bites the dust. And another douchebag, and another one, and another one bites the dust. Yeah!
Aczkolwiek podczas właściwej rozgrywki nie ma ich przesadnie dużo, to też z czasem zaczynają się powtarzać i niestety irytować tak bardzo, że w mojej ocenie lepsze docinki ma jeden z jego towarzyszy.
Oh, that looks sharp.
No shit.
Humans are so stupidly fragile. One little poke and all your insides are now on the outside. <laughs> Fun of you.
Not really. No.
You humans have no sense of humor.
Mimo wszystko to wciąż tylko dodatek do gameplayu, to też jestem w stanie przymknąć oko na to, że napisy dialogowe są skandalicznie małe i nie da się tego zmienić, lecz gdyby Shadow Warrior 3 oferował jakkolwiek angażującą historię, wówczas byłaby to dla mnie kwestia wymagająca jak najszybszej poprawy. Wrażenia z esencji tej gry mógłbym przyrównać do jazdy kolejką górską. Otóż na jej przejście potrzeba od 6 do 8 godzin. Co prawda to czas pełen intensywnej zabawy, ale kiedy już dobiegnie końca, to nie oferuje nic poza możliwością powtórnej jazdy, która będzie wyglądała dokładnie tak samo jak pierwszy przejazd, a mowa tu o produkcji wycenie na 169 zł. A największymi i najbardziej istotnymi nowościami są tymczasem finishery, które działają tutaj jak killstreaki, czyli dokonując ręcznej dekapitacji, raz na jakiś czas możemy aktywować specjalną sekwencję, aby otrzymać tymczasową umiejętność, pozwalającą na przykład zwiększyć swoje zdrowie lub rzucić okiem demona, które może zamrażać innych. Nie mam wątpliwości, że zostało to zaprojektowane z myślą o jednorazowym doświadczeniu, a w takim wypadku niewielki arsenał broni jest wystarczający, ponieważ niesamowicie szybkie tempo akcji wymusza na nas ciągłe żonglowanie broni i uzupełnienie amunicji, tak jak to robił Doom Eternal. I o ile ostatnie dzieło id Software można było przyrównać do krwawego tańca, o tyle jego polski odpowiednik to czysty chaos, który z czasem robi się męczący z uwagi na to, że część wrogów to prawdziwe gąbki na pociski, czego kulminacją jest kilka walk z bossami, którzy mają swoje patterny i fazy. Co prawda tocząc pojedynki na arenach tu i ówdzie można zepchnąć piekielnych oponentów w pułapki niczym w trójwymiarowych odsłonach Mortal Kombat, ale występują one tylko w kilku miejscach. Co więcej, nawet katana, którą w drugiej części mogliśmy robić wręcz piruety, też została znerfiona i zepchnięta do roli broni dodatkowej. Jest jednak jedna rzecz, którą według mnie polski uczeń robi wyraźnie lepiej od swojego mistrza. Otóż zmorą ostatniego Dooma były sekwencje platformowe, które spowalniały rozgrywkę na dobre kilka minut i zamieniały ją w nowe Super Mario Bros.
Maybe for humans and their itty-bitty lizard brains, you obviously don't appreciate the scale of this endeavor.
It's not about appreciation, Hoji. I'm more of a shoot first, ask questions later kind of guy. I'm not into puzzles, and I can't quite believe you're into this crap either. You just like how those rays shine.
They are very sparkly.
Natomiast w trzecim Shadow Warriorze stanowią krótką przerwę od szatkowania demonów, gdyż zazwyczaj są to fragmenty wykorzystujące linkę z hakiem i możliwość biegania po ścianach. Aczkolwiek te też mają swoje problemy, ponieważ przez szaloną dynamikę gry czasami nie mamy czasu na zorientowanie się, gdzie znajduje się kolejny uchwyt, co kończy się nawet kilkukrotnym powrotem do punktu kontrolnego. To z kolei ujawnia największą wadę tej gry, mianowicie Shadow Warrior 3 jest do bólu liniowy i twórcy nie pozwalają nam na chociażby najmniejsze zboczenie ze ścieżki, bo każda taka próba zakończy się śmiercią. Z tego powodu grę ukończyłem właśnie po 8 godzinach, a nie po 5, jak mi się pierwotnie wydawało.
Podsumowując, Shadow Warrior 3 to gra dobra, ale na raz. Po jej skończeniu nie ma do czego wracać, dlatego osobiście polecałbym wracać do pierwszej odsłony, a trzecią kupić na jakiejś konkretnej przecenie lub ograć w PlayStation Now, jeśli macie dostęp do tego abonamentu.
All the demons are dead, and the gates are still standing. You are welcome.